Dzisiaj zabierzemy Was na rajd integracyjny Adasiowe Wędrówki, który jest przygotowywany z myślą o pierwszoklasistach.
To idealna okazja, aby lepiej się poznać i wspólnie spędzić czas na świeżym powietrzu.
Uczniowie będą wykonywać różne zadania, a my pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda.
Co sądzi Pani na temat Adasiowych Wędrówek organizowanych w tym roku?
Adasiowe Wędrówki uważam za bardzo cenną inicjatywę. To już ósma edycja tego przedsięwzięcia, którego inicjatorką była pani profesor Kinga Gordon-Sieradzka. Uznałyśmy już kilka lat temu, że warto wygospodarować czas i zorganizować jakieś przedsięwzięcie, które będzie służyło integracji uczniów klas pierwszych. No i mamy ósmą edycję. Dowiadujemy się od absolwentów, że rzeczywiście ten dzień poświęcony tylko dla, na, dla nich, poświęcony wychowawcom, okazał się bardzo owocny. E, Zawiązały się pierwsze relacje, pierwsze znajomości, pierwsze koleżeństwa. Mogli się poznać z, ze swoim wychowawcą bliżej w okolicznościach pozaszkolnych, co też jest taką wartością dodaną. I myślę, że to, na co kładziemy nacisk, to też taka edukacja regionalna, ponieważ wszystkie zadania, które na kolejnych stacjach rozwiązują, są związane z Lubaniem, z miejscami, z ciekawostkami dotyczącymi Lubania, oczywiście samej szkoły. W tym roku na Adasiowe Wędrówki wyruszyło stu uczniów ze swoimi czterema wychowawcami, ponieważ mamy cztery klasy. Jesteśmy w trakcie zadań, więc jeszcze nie wiemy, jak się zakończyły. Idea nie jest taka, aby któraś z klas wygrała, czyli nie ma to charakteru rywalizacji, a przede wszystkim dobrej zabawy i celów, o których już wspomniałam. Pierwsze klasy to jest ten rocznik właściwie w każdym roku szkolnym, któremu poświęcamy wiele miejsca i wiele uwagi, ponieważ to jest nowe miejsce, szkoła jest duża, uczniów jest około tysiąc, więc staramy się, aby się dobrze w, i w tym budynku, i w tej społeczności odnaleźli. Stąd różne inicjatywy i różne działania. Jutro, czyli dzień po Adasiowych Wędrówkach, też firma uczniowska Adaś organizuje uroczyste ślubowanie. To uroczyste ślubowanie ma też wieloletnią tradycję. O ile dzisiaj towarzyszy Adasiowym Wędrówkom wiele śmiechu, wiele zabawy, wiele rozrywki szeroko pojętej, to jutro już jest powaga, jest składanie przysięgi na sztandar szkoły i zobowiązanie do tego, że uczniowie będą wypełniali swoje obowiązki, ale też korzystali z różnych przywilejów i dobrodziejstw, które szkoła im daje.
Jakie zadania na Waszej stacji mają uczestnicy rajdu?
Zadanie na naszej stacji polega na tym, że muszą zrobić przedstawienie na temat swoich pierwszych dni w szkole, jakiejś lekcji.
Najlepszego dnia.
Dokładnie. I muszą to zrobić razem, łącznie z panią wychowawczyni. I, i w sumie tyle.
I jak oceniacie ich zaangażowanie?
Myślę, że zaangażowanie jest bardzo dobre, są pełni energii i no bardzo dobre pomysły mają, no nie powiem, śmieszni, śmieszne też, aż no miło się robi.
Jak ocenia pan swoją klasę?
Moja klasa na pierwszy y, ogień jest ambitna i trochę skryta, więc y, jestem pełen oczekiwań, że wykażą się.
A jak, y, jakie jest pan, zaangażowanie pana klasy?
Na Adasiowych Wędrówkach jest zaangażowanie stuprocentowe i liczę na to, że wygrają.
Na jakim kierunku jesteście i dlaczego taki wybraliście?
Ja jestem na matfizie.
Ja na biolchem.
Ja na biolchem.
I dlaczego taki wybraliście?
Bo tak.
Ponieważ chcę zostać fizjoterapeutą.
E, ja chcę studiować medycynę.
Co robią uczniowie na waszej stacji i jakie jest zaangażowanie?
No, na naszej stacji uczniowie tańczą belgikę. No, pierwsza klasa na razie była, no i fajnie tańczyli, więc e, zaangażowanie jest dobre, uważam.
Dziękuję.
Miałyście zadanie do wykonania na tej stacji.
Odpowiedzieć na pytania związane ze szkołą i...
A na jakim profilu jesteście i dlaczego taki wybrałyście?
My jesteśmy na językowo-biznesowej. No i wybrałyśmy to, ponieważ lubimy języki i uważamy, że to nasza taka mocna strona.
tak,
W jakiej jesteś klasie i dlaczego wybrałeś ten kierunek?
E, W pierwszej tej, te, tir, <laughs> e, że, głównie żeby mieć zawód.
Okej. Okay. Jak oceniasz swoją klasę?
E, Dobrze, mogłem trafić gorzej. <laughs>
Co sądzisz o Adasiowych Wędrówkach?
Fajny pomysł na spędzenie jakby czasu, zapoznanie się bardziej z klasą.
Dziękujemy klasie drugiej F R G oraz pani Kindze Gordon-Sieradzkiej za zorganizowanie tegorocznego rajdu. Pozwolił on na lepsze poznanie się oraz spędzenie aktywnie czasu.
A Was serdecznie zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie oraz do odwiedzenia naszego Instagrama i Facebooka, gdzie będziecie mogli być na bieżąco ze szkolnymi wydarzeniami. Pa!
Pa!